Dzień dobry, kochane dzieci. Zapraszam Was na lekcję 20 z kształcenia słuchu. Jako że lekcja ta jest kontynuacją lekcji poprzedniej, a zatem temat można powiedzieć, że jest taki sam. Czyli wpisujemy przykładowe ćwiczenia do testu końcoworocznego. I proszę się przyjrzeć pierwszemu ćwiczeniu. Na poprzedniej lekcji bardzo dużo było takich przykładów. One były, że tak powiem, utworzone kolejno, jeden po drugim, tworzyły pewien wzór, a teraz będą te przykłady przedstawione w takiej rozsypance. I proszę, co tutaj trzeba zrobić? Wpisać odpowiednią funkcję, czyli albo tonikę, albo subdominantę, albo dominantę, albo mol tonikę, albo mol subdominantę. I w tonacji C-dur w pierwszym przykładzie mamy trójdźwięk F, A, C. Którym stopniem gamy jest dźwięk F w gamie C-dur? Patrzymy. Czwartym. A zatem F, A, C jest subdominantą. W tonacji C-dur oczywiście. Dalej. Tonacja E-moll, czyli inaczej można sobie wyobrazić gamę E-moll. Najlepiej harmoniczną, bo tutaj o, jesteśmy w gamie molowej E-moll harmonicznej. I proszę, trójdźwięk E, G, H. Dźwięk E jest pierwszym stopniem, a zatem trójdźwięk E, G, H jest mol toniką. Wpisujemy mol tonika. Kolejny przykład. Tonacja F-dur. To jest bardzo ważne, żeby sobie wyjść od tonacji. Żeby już wyobrażać sobie tą gamę. Gama F-dur. Tonacja F-dur. I teraz proszę, dźwięk C, którym jest stopniem gamy F-dur? Piątym. No to proszę, która funkcja harmoniczna jest zbudowana na piątym stopniu? Tylko dominanta. Dalej, tonacja A-moll. I już się przenosimy do gamy A-moll harmonicznej. Wracamy, żeby się jeszcze upewnić, jakie były dźwięki. E, G, S, H. E. Szukamy dźwięku E w gamie E-moll. Którym jest stopniem? Piątym. No to jest dominanta. Gama d-moll. To znaczy tonacja d-moll. Wyobrażamy sobie gamę d-moll harmoniczną. DFA. Trójdźwięk DFA.
Dźwięk D jest pierwszym stopniem, a zatem będzie to mol tonika. Tonacja G-dur. Wyobrażamy sobie gamę G-dur. Idziemy, idziemy, idziemy do gamy G-dur. Już to ją mamy. Jeszcze raz patrzymy na dźwięki C, E, G. Którym stopniem gamy G-dur jest dźwięk C? Czwartym. To można już podejrzewać, tak? Podejrzenie graniczące z pewnością, że jest to subdominanta. I proszę, tonacja A-moll, trójdźwięk D, F, A. I już przenosimy się do gamy A-moll, szukamy dźwięku D, szukamy, jest czwartym stopniem, czyli jest to moll. Pamiętamy tylko, że w molowych tonacjach właśnie musimy pamiętać o tym trybie, że jest to subdominanta molowa, nie durowa. To jest ważne. Proszę przepisać. Grajcie sobie w domu. Można sobie. Jeszcze na następnej lekcji będą również takie ćwiczenia. No i proszę. Drugie ćwiczenie. Rozpoznaj interwały i wpisz ich symbol w kratki. Mamy 8 przykładów. 4 interwały będą grane melodycznie, a 4 kolejne harmonicznie, czyli razem. Uwaga, pierwszy. Co to za interwał? Sekunda wielka. Kolejny, proszę słuchać. Kwarta czysta. I dalej. Tercjo, tercjo, tercjo mała. Oktawa. Tak, teraz będę grała przykłady razem, harmonicznie. I staramy się zaśpiewać wyodrębnić te dźwięki. La, la, Tak. To jest sekunda mała. I kolejny interwał. I znowu staramy się zaśpiewać, wyodrębnić. La, la. Tak, jest to tercja wielka. I dalej. La, la. Kwinta czysta. I jeszcze jeden. La, la. Kwarta czysta. Tak, i rozpoznajemy w ćwiczeniu trzecim trójdźwięki i wpisujemy ich symbol. Czyli czy jest to trójdźwięk durowy, molowy, czy też zmniejszony. Proszę. Molowy, durowy, zmniejszony, durowy, molowy i ostatni. Jest to trójdźwięk zmniejszony. Tak, i przejdziemy do następnego ćwiczenia. Tutaj, jak zauważyliście, dosyć dużo jest ćwiczeń polegających na rozpoznawaniu słuchowym poszczególnych zagadnień.
Proszę, tutaj rozpoznajemy gamy i wpisujemy ich symbole. Albo jest to gama durowa, albo molowa naturalna, czy też eolska, albo molowa harmoniczna, albo dorycka, albo molowa melodyczna, ta, która w górę dorycka, a w dół naturalna. No to proszę. Posłuchajcie jeszcze raz. Jest to molowa naturalna, czyli eolska. Można albo tak, albo tak zapisać. Kolejna gama. To jest gama durowa. Kolejna. Harmoniczna. M, H. I następna. Jeszcze raz. Melodyczna. M, M. Tak, i następna. Chyba wasza ulubiona. Charakterystyczna jest bardzo. Kamelki, czyli molowa harmoniczna. I ostatnia.
Jeszcze raz. To jest gama dorycka. Molowa dorycka. Tak, i proszę teraz popatrzymy na ćwiczenie piąte. Należy ułożyć takty we właściwej kolejności. Proszę, przyglądniemy się ćwiczeniu, przeanalizujemy je od strony rytmicznej i posłuchajcie. Właśnie, teraz proszę jeszcze, w jakiej ono jest tonacji zapisane. Otóż to jest tonacja e-moll. Proszę, słuchać. Jeszcze raz. 2, 3, 4. I ostatni raz gram. Raz, dwa, trzy, cztery. Zatem drugi takt był pierwszym, czwarty takt był drugim, trzeci takt był trzecim i pierwszy takt był taktem czwartym. I byłoby bardzo dobrze, bardzo byłoby dobrze, chociaż wiem, że jest dużo pisania, ja sobie zdaję z tego sprawę, ale jeszcze wytrzymajcie, jeszcze już niedługo zostało, niedużo czasu do końca roku, żebyście przepisali sobie ten temat rytmiczny i ten temat melodyczno-rytmiczny, czyli przykład. Przykład tutaj. O, to ćwiczenie po prostu.
Żebyście sobie przepisali to ćwiczenie w odpowiedniej kolejności. No i proszę, piszemy dyktando, tonacja C-dur, metrum 3/4. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Od strony rytmicznej. Ćwierć, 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 długa ćwierć, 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 długa skrop. A jeśli chodzi o melodię, popatrzcie. Dźwięki. C, D, E, C, C, H, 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 C. I zapisujemy C, D, E, C, C, H, H, H. Ale się śmieję. H, H, H. Śmieszne dyktando. Chichrające dyktando. O. No i można zaśpiewać tym razem solmizacyjnie, czyli do, re, mi, do, do, si, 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 do. Tak. I proszę popatrzeć jeszcze. Teraz tak, jeszcze raz co do ćwiczenia piątego. Może nawet nie musicie zapisywać tej pierwotnej kolejności, czyli tego, tylko od razu zapisujemy w odpowiedniej kolejności to ćwiczenie, ten przykład. Czyli zaczyna się od taktu drugiego, drugi, czwarty, trzeci, pierwszy. O. I bardzo serdecznie dziękuję za lekcję. Do widzenia.